Dzień dobry Państwu. Dzisiaj w tym filmie będziemy walczyć z trochę ogarniającą nas masowością. Tak jak z poprzednią krótką zapowiedzią, zastanowimy się, kiedy są te początki i kiedy są te końce poszczególnych epok historycznych i na ruszt w tym filmie pójdzie taki okres, trochę sztucznie wydzielony przez niektórych badaczy już dekady temu, jak późna starożytność. Są oczywiście badacze, którzy nie lubią tego okresu, gdyż uważają, że oczywiście jest to sztuczne albo odbiera to wielkość tej epoki, którą badają. Chodzi mianowicie o okres w przybliżeniu od 284 roku naszej ery, czyli koniec tak zwanej anarchii militarnej, wstąpienie Dioklecjana na tron, ponowne scalenie państwa rzymskiego, które później w ramach tetrarchii się szybko dalej zreformuje, potem będzie się przez następny wiek boksowało znowu z rzeczywistością będącą raz podzieleniem państwa na dwie części, raz scaleniem pod rządami poszczególnych władców, ale ostatecznie w 395 roku po śmierci Teodozjusza Wielkiego w styczniu nastąpi trwały podział na część wschodnią i zachodnią. Tej zachodniej części będzie wiodło się gorzej i ona oficjalnie, jak to mówią podręczniki, zakończy się odesłaniem cesarskich regaliów przez Odoakra po detronizacji Romulusa Augustulusa z Rzymu do Konstantynopola. A tak naprawdę, jak już czasami na tym kanale też mówiłem, z tym zakończeniem starożytności nie jest tak łatwo, bo ostatni konsulowie, co prawda już od wielu, wielu wieków bez znaczenia, ale zostali wybrani w 540 roku naszej ery, czyli podstawowa instytucja państwa rzymskiego jak senat, jedna z zdecydowanie podstawowych, funkcjonowała do 540, do niszczących wojen Belizariusza z Gotami. Wtedy naprawdę Italia została zdruzgotana. A jeśli chodzi o inne regiony świata antycznego, no to na przykład bardzo mocno zromanizowane numidyjskie królestwa będące na granicy tak naprawdę Rzymu i państw berberyjskich, czyli Numidyjczyków wtedy, ale to chodzi o Berberów, rozwijały się na terenie dzisiejszej środkowej Tunezji czy północno-środkowej Algierii i były zromanizowane bardzo mocno i kultura rzymska, tam z chrześcijaństwem oczywiście na czele w tym przypadku, już w tym okresie, przetrwała do momentu podboju arabskiego w drugiej połowie VII wieku naszej ery. To też pokazuje, że ta romanitas lokalna była bardzo trwała. Romanitas, czyli rzymskość lokalna, rzymski sposób życia, rzymska tożsamość była bardzo trwała. Przykładem jest jeszcze chociażby byłe Ilirikum, czyli Panonia, dzisiejsza Dalmacja, czyli Chorwacja, kawałek Bośni, Słowenia oraz Noricum, czyli Węgry, Austria, te tereny.
Gdzie tak naprawdę romanitas lokalna zachowała się <laughs> też tak naprawdę do połowy VII wieku przynajmniej. Było to rządzone przez urzędników rzymskich. Zresztą sam jeden z ostatnich cesarzy, jak opuścił Rzym, Juliusz Nepos, został biskupem Salony dzisiaj, czyli okolice dzisiejszego Splitu, i rządził częścią Noricum Południową i przede wszystkim Ilirią, czyli tym obszarem dzisiejszą Chorwacją, częścią Bośni i Słowenii. No i to były rządy na sposób rzymski. Pokazuje to jasno, że samo pojęcie upadku Rzymu, o czym już wiemy, jest bardzo złożone i zależy od obszaru geograficznego, jaki rozpatrujemy, oraz czasu, w którym poszczególne wydarzenia doprowadziły do końca takich form życia i jakie są typowe dla rzymskiej cywilizacji, tak można byśmy ją nazwać, grecko-rzymską, i oraz formy rządów przez ludzi z tej cywilizacji nad danymi obszarami. Sama Hiszpania Wizygotów też była mocno zromanizowana, mimo że była pod rządami Gotów. I można powiedzieć, że z podbojem muzułmańskim tak naprawdę, gdyż liczba Arabów już w tym wojsku była nikła i byli już w zasadzie tylko w kadrze oficerskiej, a główną siłą biologiczną tej armii byli Berberowie, nawróceni na islam, więc z 711 rokiem i z latami następnymi kończy się Romanitas hiszpańska, czyli rzymskość hiszpańska, ale zaczyna się wspaniała, oczywiście nie mówię tutaj żadnej multikulti, wspaniałej tolerancji i tak dalej, tylko pod względem rozwoju kultury wspaniały okres w dziejach Półwyspu Iberyjskiego Al-Andalus muzułmanii hiszpańskiej. I jest to szalenie fajny i ciekawy okres do studiowania pod względem historycznym, kulturowym, jak i literackim. Więc Romanita została zastąpiona tutaj Islamicate, przychodzi mi do głowy z angielskiego słowo trochę zapomnianego, ale wielkiego badacza kultury islamskiej, przedwcześnie zmarłego w 68 roku w wieku 46 lat, pana Marshalla Hodgsona, który napisał wspaniałe trzytomowe dzieło Przedsięwzięcie Islamu, Venture of Islam, gdzie scharakteryzował ten sposób kulturowo-cywilizacyjnego życia, jaki ten obszar świata stworzył i tworzy. Wiele cywilizacji, ale określony sposób życia alternatywny do zachodniego, alternatywny do chińskiego i alternatywny do indyjskiego. Więc sami widzimy, że Z tym zakończeniem się starożytności nie jest tak łatwo, dlatego jest to między innymi tak ciekawe. I warto też przyznać, że były obszary, gdzie romanitas, czyli sposób życia rzymskiego i zarządzanie przez ludzi żyjących na sposób rzymski, w niektórych prowincjach skończyło się szybciej. Jak na przykład około 410 roku naszej ery Anglię przecież opuszczają legiony rzymskie. Potem jeszcze oczywiście jest kwestia uzurpacji nieszczęsnego Konstantyna III, który szedł Rzymowi z pomocą, ale niestety w Galii został pokonany. Później w 450, 440, 450 roku Anglię nawiedzają ogromne fale najazdów Anglów i Jutów, stąd właśnie nazwa, przybyłych z półwyspu Jutlandzkiego, czyli dzisiejszej Danii i szwedzkiej Skanii głównie, ale to właśnie z Półwyspu Jutlandzkiego przede wszystkim. I widzimy, że w Anglii tuż przed przyjętym formalnie upadkiem państwa rzymskiego w 476 roku Romanitas skończyła się już szybciej niż na innych obszarach. Czyli widzimy, że czasami przyjmuje się arbitralnie jakąś datę za początek jakiegoś okresu lub za koniec, żeby łatwiej było wykładać skomplikowane dzieje ludzkie. Ale wytrwali i skrupulatni poszukiwacze prawdy, jak my, wiedzą, że prawda jest dużo ciekawsza, dużo bardziej złożona, dlatego warto ją studiować. I rzadko kiedy zdarza się tak, jak na przykład najazd Corteza na państwo Mexików, czyli Azteków, nazwa też błędna, ale się przyjęła. Rzadko kiedy zdarza się tak w historii, że data początku czegoś i data końca czegoś jest tak oczywista i tak bezsporna, jak w tym przypadku. Więc nie zawsze tak jest, że do końca wiemy od razu, kiedy był czegoś początek, a kiedy był czegoś koniec. Dlatego zachęcam do wytrwałego studiowania dziejów. Wszystkiego dobrego Państwu życzę. Do widzenia.